Siemano widzowie na naszym kolejnym odcinku z Roblox.
Siemano.
Dzisiaj zagramy sobie w taką gierkę jak Find the Markers. Taka gierka, w której po prostu trzeba znajdywać markery. Pewnie większość zna ją zna, bo jest bardzo yy, znana.
Czekajcie. Hey, where'd everyone go? Przeczytaj tutaj jakąś karteczkę, bo masz po polsku.
Hej, gdzie wszyscy się podzieli?
Aha, notice. A co, co to znaczy notice?
Dobra. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmików naszych. Eee, I też zostawcie łapkę w górę. No, a my już będziemy właśnie zaczynać grać.
Dobra, ghost marker.
Skąd ghost marker?
A chcesz dowiedzieć się, gdzie jest? Daj, chodź do mnie.
O! Gdzieś się tepnąłem do jakiegoś sand marker.
Khaki marker is near you.
Do backroomsów.
A nie, jakiś kaki marker.
Oh. Hey.
Gdzie ty to masz?
On jest łatwy, czy jaki jest ten kaki? Średni.
Ej, gdzie ty tu? Gdzie ty bę...
No.
Gdzie ty sobie...
Jest taki... Ten, yy, ten kwiatuszek? Nie. Ten kamyczek. Nie. Gdzie to?
Tu?
Gdzie się tutaj wszedłem? A, drzewko, drzewko.
Aha, no dobra. Czekaj, może już miałem go?
A w galerii?
Nie.
Nie, ta rurka. Tu coś musi być.
Nie, nie ma.
Dobra.
Dobra, chodź.
W, a w galerii coś będzie?
Nie, nie było. Ja już byłem tam.
No dobra.
Tutaj są kolejne jakieś notatki, ale... Powiedzieć ci, gdzie jest ten ghost marker? Czy poszedłeś to już?
Dobra, się...
Chodź.
Dobra, no to... A to co?
Bo chciałeś tego ghost marker, czy nie? Bo już nie wiem. Dobra, to, to gdzieś.
No gdzie on jest?
Masz taki y, domek z zegarem i tam musisz wejść na drabinę taką.
A dobra, to... To zacznę już szukać jakichś markerów.
Ja też.
O! Mam jakiś bateriowy marker. Spoczko. Zobacz. Kaczuszka.
Aha.
Nie? No jak to nie?
Carpet marker. Fish blow marker.
Dobra. Tu coś będzie?
Ojej.
O, jest marker.
Tu coś powinno być.
Marker... Clear?
No nie no, zombie marker, ja już go mam.
Dobra, idziemy dalej.
Ja znalazłem przed chwilą zombie marker.
O. Czerwony marker.
On jest jaki?
Chyba łatwy.
Co jest? Lavender marker. Łatwe to było.
Jest, mam marker duchów, czyli ghost marker. <clears throat> Dobra, pójdźmy do jakiegoś, jakieś trudne obby. O, tamten, e, może być tamten, tamto lodowe obby. Ale zanim lodowe obby, zauważyłem tutaj takiego markerka i to jest to pewnie jakiś turysta. Zadaniowy marker, no. Co tu jest?
Co jest? Znalazłem jakiegoś buga. Sobie na ścianę wszedłem. No coś tu musi być. No dobra, nieważne.
Ja, tutaj też coś musi być na pewno. Dobra, lecimy, lecimy. A, bo to jest chyba...
Mm, golden marker!
Skąd go masz?
Tam jest takie miejsce.
Ale jakie?
Interact?
No jakie? Powiedz!
Ta, na tych, takiej, na tej górze, tam gdzie jest te, takie drzewka są.
No ale no to powiedz dokładnie, gdzie ona jest.
Nie wiem, gdzie, gdzie to jest dokładnie.
Aha. Dobra, idę na spawna.
Upside down?
Co to za marker? Rybkowy? Co ty chcesz?
Jakiś...
Co to? A, chyba trzeba dla niej rybki złapać.
O, marker for the black base, base plate.
Hmm, co tu trzeba zrobić? Ja bym, ja obstawiam, że coś z tymi rybkami. No, ja widzę cię. Znaczy, czy, na, czy z rybkami to na pewno, ale ja je wziąć, czy coś?
A, ja tu już byłem.
A wiesz, jak się zbiera te rybki?
Nie.
Dobra. Nieważne.
O, snowman. Chyba. Marker bałwana. No. Śnieżny marker. No ja widzę.
Co widzisz?
Jakiś marker.
Mhm. Dobra, idę sobie na to świąteczne obby. Cokolwiek to jest.
Jak tego markerka zgarnąć?
Aha, tutaj trzeba zrobić trzysta sześćdziesiąt. Chyba. No nie.
Coś tutaj musi być. Nie wiem, coś od spodu?
Dobra. Nie, no tak blisko.
Dobra. Idziemy tak jak... Ale tam coś jest. No, co chwilę coś...
O, gingerbread marker.
Marker... Aha! Módl się do niego? Wildcard? Co? Dobra, nieważne. Marker ak
No nie, no tepło mnie do spawna.
akwarium. O! A co to? Ognisty marker, aha. O, jest to na dachu! Znaczy na kominie. To dobrze, bo to jest jeszcze jedno obby. Oj. O, jeszcze ceglany marker od razu.
Daj baton? Nie. Oszustwo.
Ale jakie oszustwo. Cholipka.
Nie m- mówili daj baton, a tak naprawdę się nie ginie od. Jak tu skoczyć?
Dobra, nieważne. Coś musi być na obrzeżach na pewno też. Tam coś jest. Aj. Dobra, idźmy w końcu na tą górę. Bo nigdy tam nie dojdę.
Hmm?
O, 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 o. No ja cię widzę.
Dostałem jakąś podpowiedź.
No, dawaj. Idź tam, mój awatarze.
To jest, to jest jakiś marker.
No, idź, idź, idź.
Dawaj, dawaj, dawaj! Przecież tam się nawet nie da wejść.
Gdzie?
Jest taka jedna miejscóweczka, w której jest ukryty marker.
Jaki? Nie.
O, dawaj! No już tak blisko! Come on! Tak blisko! Aha, bo to chyba od góry trzeba wejść.
Dobra, zmienię sobie na polski. Pierwsza myśl jest to gdzieś, gdzie się pali.
Aha!
Jest trochę zahamowany. Nie podejmuj ryzykownych działań. Okej. Nie kumam tego.
Ale czego?
Jakiś, jakąś podpowiedź wziąłem.
O, marker bez zakrętki.
Za free. Po prostu le leżała jakby. Przycisk śmierci. No taki przycisk, że nic nie robi.
Dobra.
Musi być carpet marker. Nie.
To jakieś tryhardowe obby są.
Piniata marker. Mikrofalówka. Sześć.
Dobra. Oj.
Dobra, nie wiem, czy jakiś kod do mikrofalówki wpisać.
Dobra. Co tam jest? Kurczę, spadłem.
Magnetowy marker.
Tutaj coś jest. O! No co jest?
Zrobisz jakieś tryhardowe obby?
Nie, jakieś bagujące się rzeczy dziwne.
Pokój spotkań społeczności. No nie! Serio? Wypadłem poza mapę. Dobra, idę na obby pustynne, czy cokolwiek to jest.
Dobra, idziemy dalej. Już coraz wyżej.
O, to było tu! Ja to znam. Ja znam to miejsce. Tu, nie, nie, nie. Coś tutaj musi być.
O!
Coś jest nie tak.
Widzę jakąś jaskinię. Tylko teraz, żeby nie spaść.
Piaskowy marker. Dobra.
Nie mógłbym spaść, jak jestem tak już wysoko.
Oj. Było blisko. Dobra, idziemy tu.
Hmm.
Come on, no!
Co? Płynny marker. Tis al...
Kurczę.
Co? Nie ma nikogo do pojedynku.
Nie wiem, skąd tutaj wyjść.
Aha, że jakiś pojedynek.
Ale o czym ty w ogóle mówisz?
No, jest tutaj takie miejsce na mapie.
O, jak się wystraszyłem.
Due. Aha, czyli musiałbyś na przykład przyjść.
Co jest? Co się wydarzyło? Właśnie. Nie! Cholipka. No jeszcze chwila i bym spadł już do końca.
A nie, to tutaj jest space. Ojeju. Tak ja mam tam niby wejść.
Ale weź, no nie, nie mów o tym, czego ja nawet nie widzę. O, ja cię kręcę.
Hmm. Cyjanowy marker. Ile już mam? dwadzieścia osiem.
No czemu znów spadłem?
A! O!
Muszę się tam wspiąć.
Kredka! Znalazłem jakąś kredkę.
Dobra. Nie! O, ja cię, oni chcieli mnie sprankować.
A co zrobili?
Był ten Banana Peel so Song i, pra- y, i bym zjechał po zjeżdżalni takiej.
Tego w Doors Super Hard Mode?
Tak.
Aha. No nie, no to, to oby pustynne jest niemożliwe.
Kurde. Kur nie, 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 nie! O ja cię! Ale mam lagi. Nie! Dobra. Wspinamy się. O, świetnie, to jest niemożliwe.
No nie!
Gdzieś tam jest marker.
Gdzie?
O.
Jak się wejdzie na sam szczyt tej góry, tej śnieżnej, to tam jest takie obby i na tym obby
Dziecko marker.
jest e, potem taki jakiś marker.
Mhm.
Tylko nie wiem, co, jaki, co to jest za marker.
Może jakiś mega rzadki.
Ale obstałem, że jakiś trudny.
Hard?
Dobra, idziemy. Idziemy. O! Żebym tylko teraz nie spadł. No świetnie, świetnie. Po prostu świetnie. Przynajmniej znalazłem jakiś marker kozy. Eee, Czemu, czemu?
No nie, no na jakąś linkę. Dobra, włączę sobie sprinta.
Come on. No znów. Dobra. Ostatni raz próbuję wejść. Jeżeli się nie, jeżeli mi się nie uda tym razem wejść, to kończymy filmik. No wait a minute! Come on! Please. Dobra. Nie. Let's go, let's go. Let's go. Nie!
Ratio, bozo.
Czy trzeba zrobić to obby?
Zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. I napiszcie w komentarzu hashtag sad. Cześć.